To, co chcielibyśmy Państwu zaprezentować w piętnaście minut, to są wstępne, wstępne rezultaty naszych badań na temat wspólnot wyznaniowych w Krakowie wobec problemów imigracji. I jednym z głównych powodów, i te badania, to jest też istotne, są prowadzone w ramach Obserwatorium Wielokulturowości i Migracji, czyli takiego wspólnego projektu Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie oraz Urzędu Miasta Krakowa. Więcej informacji na ten temat mogą Państwo znaleźć na, na stronach internetowych. Co nas skłoniło do, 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 do tego, żeby zająć się problematyką um, religijności, religii i imigracji? No między innymi um, zmieniający się pejzaż religijny Krakowa, a w tym pejzażu między innymi pojawienie się nowych świątyń, pojawienie się nowych sal modlitewnych. Um, Tutaj przykładowe zdjęcia ukazujące ten, ten nowy pejzaż, albo też zapowiedź nowego pejzażu, bo w przypadku tego pierwszego przypadku, czyli Cerkwi Prawosławnej, to jest informacja o tym, że takowa będzie powstawać na Salwatorze, a, w, a te dwie, dwa pozostałe zdjęcia to jest zdjęcie um, Centrum Muzułmańskiego na ulicy Groszkowej, które miało się zainaugurować w kwietniu. Niestety pandemia to, tą inaugurację delikatnie przesuwa w czasie. I zdjęcie świątyni hinduistycznej w podkrakowskiej miejscowości Brzegi. To jest, i tych, tych jakby innych elementów, które nas skłoniły, jest wiele. Czym, to, czym się zajmujemy w tym badaniu? Przede wszystkim staramy się przeanalizować dynamikę obecności migrantów we wspólnotach religijnych, kanały, za pomocą których wspólnoty religijne docierają do migrantów, albo też w jaki sposób migranci docierają do parafii, do, do wspólnot religijnych. W jaki sposób są oni w tych wspólnotach witani, a w jaki sposób, jaki jest stopień integracji. Analizujemy również relacje pomiędzy dotychczasowymi członkami a nowymi członkami. No i istotnym też ważnym takim czynnikiem, który, który badamy, to jest kwestia tego, jak aktualna rzeczywistość, czyli pandemia koronawirusa, wpłynęła na funkcjonowanie wspólnot religijnych w Krakowie.
Teraz chciałbym głos oddać Patrycji.
Mhm, dziękuję bardzo. Króciutko o metodologii tego naszego badania. W pierwszej fazie projektu naszym zadaniem, naszym celem było stworzenie takiego katalogu czy mapy instytucji religijnych w Krakowie, do których wiemy, że trafiają migranci. Chcieliśmy się dowiedzieć właśnie, jak ten, jak ta mapa może być stworzona. I pracowaliśmy tutaj na źródłach zastanych, bardzo niekompletne raporty G U S, o których Konrad jeszcze powie, czy inne dane rejestrowe, dane statystyczne, ale też strony kościołów czy związków wyznaniowych, prasa, literatura naukowa, a więc bardzo rozproszone źródła. I później z początkiem czerwca przystąpiliśmy, mając już taki katalog, do badań jakościowych we wspólnotach poszczególnych, które udało nam się wypreparować. I tutaj prowadziliśmy wywiady pogłębione zarówno z migrantami, jak i niemigrantami, zarówno z duchownymi, jak i świeckimi. Mieliśmy do dyspozycji przygotowane wcześniej dwa scenariusze i taki aneks dodatkowy dla osób, które mają doświadczenie migracji, którego używaliśmy wtedy, kiedy rozmawialiśmy z migrantami. Naszym celem była, było dotarcie do oddolnych doświadczeń i wyobrażeń zarówno migrantów, jak i niemigrantów, zarówno świeckich, jak i duchownych. Przy czym musieliśmy się tutaj ograniczyć wyłącznie do danych deklaratywnych, do percepcji rozmówców. Nie, nie byliśmy w stanie pozyskiwanych danych oświetlać każdorazowo przez dane rejestrowe właśnie z uwagi na ich niedostatki. I też obserwacja uczestnicząca, którą planowaliśmy wdrożyć, była bardzo mocno ograniczona przez pandemię. Tylko punktowo udało nam się uczestniczyć w nabożeństwach w poszczególnych wspólnotach. Udało nam się przeprowadzić dwadzieścia wywiadów z imigrantami i dwadzieścia wywiadów z nieimigrantami, przy czym to nie były liczby zakładane wcześniej, tak po prostu wyszło finalnie. Przy czym, co jest istotne, mieliśmy do czynienia wyłącznie z osobami wierzącymi i podejmującymi praktyki religijne, czyli jakby poza naszym horyzontem pozostawały osoby niereligijne, te, które nie uczestniczą we wspólnotach. Jak wspomniałam, świeccy i duchowni, zarówno jeśli chodzi o świeckich, bardziej aktywni, bardziej zaangażowani w działania na rzecz wspólnoty religijnej, jak i mniej aktywni. Kobiety i mężczyźni z różnym stażem migracji w wieku dwadzieścia cztery do sześćdziesięciu pięciu lat, przy czym większość osób była w wieku dwadzieścia cztery do czterdziestu pięciu lat. I to, co w efekcie uzyskaliśmy, to zestawienie, przynajmniej w większości przypadków tych największych wspólnot, oficjalnej narracji duchownego z punktami widzenia wiernych migrantów i niemigrantów. Te punkty widzenia bardzo często się no, nieco różniły. I pandemia, o, o której wspomniał Konrad, która spowodowała, że absolutna większość naszych spotkań, może nie absolutna, ale większość spotkań zwłaszcza we wrześniu i w październiku, odbywała się za pośrednictwem rozmaitych komunikatorów internetowych i musieliśmy się też zmierzyć z tym, że część osób jest nieosiągalna, wyjeżdża na urlop, bo to też przecież był czas wakacyjny, więc działanie w trakcie pandemii rzeczywiście mocno wpłynęło na, na nasze badania.
Punktem wyjścia w, w, w tej naszej pracy analitycznej było, było zerknięcie w przeszłość. I tutaj cezurą um, są lata po pierwszej wojnie światowej, kiedy to po raz pierwszy pojawiają się pytania o przynależność religijną w spisie i to jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. I z, z danych tego spisu dowiadujemy się, że sto osiemdziesiąt trzy tysiące mieszkańców miasta, um, przepraszam, że, że w mieście było sto osiemdziesiąt trzy mieszkańców, z czego sto trzydzieści sześć tysięcy to byli rzymscy katolicy, tego typu kategoria jest używana w pierwszym powszechnym spisie, a czterdzieści pięć tysięcy to są starozakonni, czytaj wyznawcy judaizmu. No i tutaj mamy jeszcze informacje na temat, na temat mniejszości. Kolejny spis w trzydziestym pierwszym roku pokazał, że wielkość miasta się zwiększyła do dwustu dwudziestu tysięcy. No i tutaj w tej wspólno-, w tej populacji miejskiej znów wyznawcy Kościoła Rzymskokatolickiego stanowili największą grupę. Tutaj bardzo ciekawe pytanie się jeszcze pojawiło w tym drugim spisie dotyczące języka. No i wiemy z niego, że zdecydowana większość posługiwała się rzymskich katolików językiem polskim, ale było też czterystu pięciu wiernych, którzy się posługiwali językiem niemieckim, stu siedem czeskim, dwudziestu pięciu językiem ukraińskim i rosyjskim. No i potem mamy ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy wyznawców judaizmu i tutaj też bardzo ciekawe dane dotyczące języków ojczystych, tak, tak to było określone w spisie, tych, który się używa na co dzień i tutaj jak widać język jidysz i hebrajski były dominującymi, ale też język polski był bardzo istotnym i ważnym. A w, po wojnie nie było, były przeprowadzane spisy, ale, ale ze względu na podejście ideologiczne, kwestie etniczne i religijne nie, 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 nie pojawiły się w tym spisie. Nie pojawiło się też pytanie o, o religijność a w, w pierwszym spisie powojen, po, po odzyskaniu, że tak powiem, pełnej suwerenności. Dopiero w dwa tysiące jedenastym się pojawia informacja i, i dane GUS-u z dwa tysiące piętnastego mówią nam, to są jedyne dane, które są, można je agregować do, do poziomu miasta Krakowa. No i tutaj z tych danych dowiadujemy się o tym, że osiemdziesiąt procent mieszkańców miasta wyraziło przynależność do wyznania, do Kościoła katolickiego, obrządku łacińskiego. I tak naprawdę i poza tym mamy wyznawców, drugą najliczniejszą grupą według tych danych są Świadkowie Jehowy, których w dwa tysiące jedenastym roku w granicach miasta było dwa tysiące sto sześćdziesiąt sześć osób, a inne to były mniejsze grupy, jak Państwo widzą, przede wszystkim protestanckie i prawosławny Kościół również. No ale te, te dane są daleko niesatysfakcjonujące. Istnieją jeszcze innego typu dane, które w raporcie omawiamy, dane deklaratywne, ale one są zagregowane do poziomu województwa i tutaj jest troszkę większy problem z określeniem tego, ilu jest wyznawców konkretnie w mieście. To, co nas interesuje, to są procesy migracyjne i tutaj obok druga tabela pokazuje naszą analizę zeszłoroczną poświęconą właśnie temu, jak wygląda ten obraz imigracji do Krakowa w świetle danych rejestrowych. No i tutaj są zestawione dane dotyczące zamieszkania, dane rejestrowe Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego oraz dane zusu. No i wszystkie te dane oczywiście mówią, że najliczniejszą grupą migrantów w Krakowie są Ukraińcy. Według naszych danych jeszcze o, takich odrębnych, które zakupiliśmy, Big Data, z nich wynika, że w Krakowie jest co najmniej dwa razy więcej migrantów niż to, co pokazują dane rejestrowe, więc to należy mieć na względzie, jeśli chodzi o, o potencjalny wpływ na, na religijność imigrantów. I najliczniejszą grupą są, jest Kościół, najliczniejszą grupą wyznawców stanowią wyznawcy Kościoła katolickiego. Jako, jako, jako tą grupą zajęliśmy się w pierwszym rzędzie. No i popatrzy, analizowaliśmy w ogóle stosunek Kościoła katolickiego do, do migracji. Tutaj jest bardzo ciekawa a, a, sytuacja ma miejsce, a mianowicie Kościół rzymskokatolicki, który niezwykle sprawnie wykorzystuje swoje globalne sieci, by zaspokoić potrzeby religijne rosnącej diaspory polskiej. I tutaj nade wszystko dzieje się dzięki, dzięki tacy, takiej instytucji, która powstała we, we wrześniu dwa tysiące czwartego roku. Ona się nazywa Biuro Delegata Komisji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa i migracji polskiej. Tutaj jest mnóstwo działań i świetne zorganizowanie Kościoła w tej sprawie. A jeśli chodzi o imigrantów, to, to mamy takie stanowisko i działania mocno ambiwalentne, bo z jednej strony mamy część episkopatu, która pozytywnie wyraża się na temat imigracji ekonomicznej oraz imigrantów przymusowych, czyli, czyli uchodźców i osób, które, które występują w Polsce o ochronę międzynarodową. No ale mamy też sporo działań kościelnych, które, które trochę zaprzeczają tym, tym, tej linii i tutaj to między innymi analizowałem jakby w, w ujęciu do, do pokazywania imigrantów w, w prasie katolickiej w swojej publikacji albo w badaniach dotyczących kleryków. Jeśli chodzi o, o, o imigrację konkretnie w Krakowie, to na poziomie centralnym władze wydają się nie dostrzegać zjawiska pomimo sygnałów oddolnych. I tutaj cytat z jednego z wywiadów, które przeprowadziliśmy. Dla nas to jest ciągle nowe, ludzie pytają, a dlaczego ci ludzie tutaj mieszkają, ale po co? To jest jakby taki dziwny moment, że nie przyjechali na dłużej niż tylko na wakacje i że to jest dom dla nich, że czasem to jest dom na kilka lat, prawda, dopóki się ktoś sytuacja akademicka czy ekonomiczna nie zmieni. Kościół katolicki jest zawsze wolny w takich działaniach i to jest bardzo ciekawe, Kościół nie biegnie, tylko kroczy. Tak? I to są, to jest odniesienie do, do tego, jak Kościół rzymskokatolicki w Krakowie podchodzi do kwestii imigracji, czyli brak właśnie tego, co cechuje go w przypadku na przykład diaspory polskiej, ale jednocześnie jest bardzo duża dynamika oddolna i tutaj nade wszystko związana z taką dawną już powstałą w dawnych czasach, w latach siedemdziesiątych społecznością niemiecką, której, którą jeszcze zakładał, jakby której patronował ówczesny biskup krakowski Karol Wojtyła, ale też ogromna dynamika wokół Kościoła Świętego Idziego, gdzie swoją bazę, można powiedzieć, ma wspólnota anglojęzyczna. Bardzo istotne jest też działania grupy ukraińskojęzycznej przy Beczce oraz, oraz wiele duszpasterstw akademickich tutaj aktywnie się angażuje. Patrycja, oddaję głos.
Tak, dziękuję. W przypadku Cerkwi Prawosławnej w Krakowie rzeczywiście w ostatnich latach proboszcz obserwuje bardzo duży napływ, przede wszystkim oczywiście migrantów z Ukrainy, ale co istotne, to są migranci z Ukrainy południowej i wschodniej, a więc zazwyczaj rosyjskojęzyczni i wyznawcy Cerkwi Prawosławnej Patriarchatu Moskiewskiego. To jest też szalenie istotne w kontekście tego, jak wygląda przynależność instytucjonalna krakowskiej cerkwi, która oczywiście ma autokefalię, ale tradycyjnie związana jest z Patriarchatem Moskiewskim. Dodatkowo wyliczał, również inni rozmówcy wyliczali rozmów, migrantów z Białorusi, Gruzji, Słowacji, Rosji, Macedonii, Serbii, Grecji i Bułgarii. I oczywiście nie należy zapominać o nielicznych wprawdzie, ale jednak wciąż obecnych w cerkwi krakowskich rodzinach. Mam na myśli tutaj Osoby urodzone w Krakowie, Polaków bądź Łemków, którzy do Krakowa przybyli i którzy są prawosławni. Językiem kontaktów, właściwie ten język kontaktów się nie zmienił w ciągu ostatnich kilkunastu lat wraz z napływem migrantów, wciąż jest to rosyjski i polski. Liturgia odbywa się w cerkiewnosłowiańskim z wymową rosyjską, natomiast kazania w języku rosyjskim. Dodatkowo natomiast raz w tygodniu odbywają się msze po grecku i po angielsku, jako odpowiedź na potrzeby migrantów z tych krajów, gdzie znajomość języka rosyjskiego nie jest oczywista. I co jest też niezmiernie istotne, jeśli chodzi o napływ osób do, do wspólnoty prawosławnej. Przede wszystkim tutaj trzeba zwrócić uwagę na pozareligijne motywacje, na poszukiwanie oparcia w codzienności migracyjnej. Proboszcz i pozostali rozmówcy zwracali uwagę na, na to, że cerkiew prawosławna pełni troszeczkę taką socjalną funkcję. Proboszcz pomaga w uzupełnianiu dokumentów, kieruje do odpowiednich instytucji, wspiera przy problemach z poszukiwaniem pracy i mieszkania. A więc migranci trafiają do tej cerkwi nie tylko motywowani religijnie, ale właśnie te pozasakralne funkcje są tutaj niezmiernie istotne. Może nie będę czytać cytatów, bo zdaje się, że nie mamy czasu, więc pozwolę sobie przejść do kolejnej cerkwi, mianowicie do cerkwi grecko-katolickiej. Oczywiście tutaj nie umieściłam właściwej nazwy, czyli Kościół bizantyńsko-ukraiński. I tutaj mamy podobną sytuację w ostatnich latach, również bardzo duży napływ migrantów z Ukrainy, ale w większości zachodniej Ukrainy, w absolutnej większości ukraińskojęzycznych, i, ale też nie tylko grekokatolików, ponieważ na msze do cerkwi grecko-katolickiej również przychodzą prawosławni z zachodniej Ukrainy, którzy mają inne oczekiwania, czyli potrzebują posługi religijnej niekoniecznie w zgodzie ze swym wyznaniem, ale potrzebują jej we własnym języku. A więc to, co się tutaj wydaje najważniejsze, właśnie z uwagi na to, co powiedziałam, to jest to, że Cerkiew grecko-katolicka w Krakowie jest ostoją życia ukraińskiego. To jest taka centralna instytucja, też z braku innych instytucji, która integruje środowisko migranckie, niekoniecznie na linii migranci i starzy parafianie w cudzysłowie, czyli znowu rodziny krakowskie, grecko-katolickie, ale przede wszystkim w obrębie społeczności migranckich. I też rozmaite inicjatywy podejmowane przez cerkiew, kulturalne, właśnie pozareligijne, które do tej integracji się przyczyniają. Giełda informacji. W przedsionku cerkwi wisi wielka tablica korkowa, przy której gromadzą się wierni przed służbą Bożą i po niej.
pozyskując rady od, od starszych kolegów i po prostu szukając rozmaitych informacji. I co też bardzo charakterystyczne dla tego środowiska, jak również dla, dla omówionej wcześniej wspólnoty prawosławnej, to to, że przynależność konfesyjna ukraińskich migrantów determinuje sieci kontaktów, to znaczy nie ma przepływu, nie odnotowaliśmy znaczącego przepływu takiego osobowego, towarzyskiego, czy, czy w ramach właśnie tych sieci kontaktów, czy sieci migracyjnych, jakby przecinającego te dwie konfesje, więc myślę, że to też jest bardzo istotne. Przepraszam, nie odczytam już cytatów, bo nie ma czasu.
Teraz parę słów powiem o wspólnotach protestanckich. Wiem, że nie zostało mi dużo czasu, więc właściwie tylko zasygnalizuję kilka zjawisk, które um, zaobserwowaliśmy, um, badając właśnie um, zbory protestanckie w Krakowie. Jak wcześniej pokazał Konrad, protestantyzm w Polsce jest niszą, to jest jakiś ułamek procenta, to jest stosunkowo niewielka liczebnie społeczność, niemniej jednak jest niesamowicie dynamiczna, w tym jak chodzi o przyjmowanie migrantów. Widzimy bardzo duży wzrost i w Polsce, i w Krakowie zborów, które się pojawiają. I to są zbory, które są bardzo często otwarte na, na migrantów, zapraszają osoby, które do Krakowa już przyjechały, ale w niektórych przypadkach nawet gdyby reklamują się, można powiedzieć, na zewnątrz poprzez różnego rodzaju sieci międzynarodowe, w których te kościoły są. To znaczy one są bardzo mocno obecne w różnych takich networkach transnarodowych, przez które też ludzie się dowiadują, że, że takie kościoły są, jak tutaj mają przyjechać. To, co chyba najbardziej uderza w tych zborach protestanckich, jest właśnie takie wyjście, taka chęć odpowiedzi na potrzeby, które, które się pojawiają wśród migrantów przyjeżdżających. To znaczy kościoły, te zbory nie mają gotowej odpowiedzi, co robić, żeby pomóc migrantom. Oni sami się uczą i nie jeden pastor opowiadał o tym, jak, jakie to dla nich wyzwanie i jaka to jest dla nich taka de facto droga, aby dowiedzieć się, w jaki sposób najlepiej będzie służyć osobom, które przyjeżdżają z innych krajów. Um, także też, też cytat pomijam. Um, zasadniczo trzy grupy wyróżniliśmy ko- kościołów protestanckich, które w Krakowie działają aktywnie. To są kościoły, które po pierwsze przyciągają przede wszystkim wykwalifikowanych pracowników z różnych krajów, bardzo często mają nabożeństwa w języku angielskim, oferują różnego rodzaju tłumaczenia na żywo dla, dla osób zainteresowanych. Mamy kościoły, które gromadzą przede wszystkim Ukraińców. Tu mówię o kościołach prowadzonych przez polskich pastorów, którzy mają, są właśnie gotowi na, na pracę z Ukraińcami. I wreszcie mamy też bardzo ciekawe zjawisko takich kościołów etnicznych, gdzie pastorami są osoby z zagranicy, to są kościoły zarówno ukraińskie, jak i mamy też w Krakowie jeden z wielu, można powiedzieć już teraz, zborów nigeryjskich w Polsce.
Bardzo dziękuję. Ja tylko wspomnę o tym, że jedną z super ciekawych wspólnot, którą badamy, są Świadkowie Jehowy. No i tutaj dane, które dosłownie udało mi się pozyskać wczoraj rano na temat tego, jak wygląda dynamika pojawiania się obcokrajowców w różnych zborach językowych, które w Krakowie funkcjonują. Mogą Państwo tu zobaczyć, że w dwa tysiące dziesiątym roku było takich obcokrajowców w zborze angielskim, jedynym, który, który wtedy funkcjonował, ośmiu, a teraz jest sto pięćdziesiąt sześć sześciu obcokrajowców w zborach różnych. I tutaj gigantyczna dynamika i super ciekawe rzeczy, na które niestety już nie mamy czasu. Bardzo ciekawą oczywiście społecznością są również muzułmanie, gdzie pojawiają się, gdzie mamy również dziewięćdziesiąt procent imigrantów. I oni w szczególnie trudnej jakby sytuacji też funkcjonują w związku z, z taką ze zjawiskiem trochę zbanalizowanej islamofobii. A, i tutaj też zdjęcia pokazujące, jak, jak to między innymi w Krakowie wygląda. I, ale też bardzo, bardzo ciekawe i bardzo dynamiczne działania i ten fakt, że, że pojawia się, za niedługo zostanie otwarte nowe centrum muzułmańskie, jest tego najlepszym dowodem i że pojawił się pełnoetatowy imam. I jeśli chodzi o konkluzję, to napływ cudzoziemców ma istotny wpływ na funkcjonowanie wielu wspólnot religijnych w Krakowie. No i tutaj pokazaliśmy to rosnące zróżnicowanie, zmiany ilościowe, aktywności, języki nabożeństw. To jest bardzo różne podejście w zależności od, od wielkości wspólnot, ale nawet te największe są niejako przymuszone oddolnie do tego, żeby, żeby podejmować różnego typu inicjatywy. Liderzy wspólnot uczą się, jak najlepiej odpowiadać na potrzeby i wrażliwość. No i to, co tutaj też widzimy, że pandemia w znaczący sposób wpłynęła na funkcjonowanie tych społeczności, te, które podejmują najbardziej takie dynamiczne akcje prozelityczne oparte na kontaktach bezpośrednich, musiały zmienić swoją, swoją strategię działania. No i tutaj, ale te wspólnoty, które wykorzystywały te, te sieci, bardzo dobrze sobie radzą. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za, za, za trochę przeciągnięcie naszego czasu i zdałem sobie.